Lenin tak, to nie był przystojniak, jak to się mówi. On nie był przystojny zupełnie. I te oczy nie były ładne wcale. Miał nieduże oczy, takie mało wyraziste, ale one zmieniały się u niego wtedy, gdy coś było przykrego, gdy załatwiał jakieś sprawy przykre, widać było, że on jest tym po prostu oburzony. To te oczy wtedy się robiły takie wyraziste i takie dużo mówiące, tak, że trzeba było wzrok spuszczać, tak jak ludzie mówili przed jego oczami. A znowu, gdy życie tak toczyło się niby normalnie, bo to nie było normalne życie, to wtedy jego oczy robiły się jakieś takie dobre, takie miłe, serdeczne, także trudno było wzrok nawet od nich oderwać. Nigdy nie było tego, żeby człowiek spuszczał wtedy oczy przed nim, bo te oczy po prostu przyciągały. Przyszłam do niego właśnie mówiąc o tym, że mnie mianowali na dosyć poważne stanowisko w ówczesnych czasach, na stanowisko kierownika kancelarii komisarza dla miasta Moskwy. Oczywiście dziś to może by nie była taka poważna ta, to mianowanie, ale wówczas to rzeczywiście o komisarza na miasto Moskwę to wszystkie sprawy się obijały. Od niego się zaczynało, potem szły dalej. Więc tamci kilkunastu współpracowników, którzy pracowali, trochę im to się nie podobało. Nawet starsi byli i mężczyźni, i kobiety, i mówiły, że ja jestem Polką, że nie należę do partii, że takie poważne stanowisko mi oddali i że na pewno będzie do tego uposażenie wyższe przywiązane. Więc było mi bardzo przykro, bo czułam się, że ja zaczęłam pierwsza współpracować, bo tak na trzeci dzień po rewolucji już byłam zaangażowana i już pracowałam wtedy, kiedy jeszcze nikogo nie było. Byłam ja jedna tylko na wieczorowej zmianie. I będąc u Lenina, mówiłam mu, że jedna spotkała mnie przykrość niezasłużona, bo ja wcale się nie starałam o to, żeby mnie, mnie to stanowisko, na to stanowisko postawili, że chętnie każdą pracę wykonuję, a tymczasem moi towarzysze, którzy pracują, narzekają, że ja nie jestem członkiem partii, że ja mm, jestem obcokrajowcem. A wtedy Lenin mi powiedział, słuchajcie, nie wszyscy są członkami partii, bardzo dużo W mojej ojczyźnie jest ludzi bezpartyjnych, ale pamiętajcie, że my wierzymy temu, kto pracuje dla nas, kto nas zrozumiał i kto stara się tak robić, żeby nam ułatwić organizowanie nowej pracy. My was cenimy, jesteście Polką, jesteście bezpartyjną, ale my cenimy bardzo waszą pracę, bo wierzymy wam, że to, co wy powiecie, to i ja byłbym z tym godny. I tak odnosimy się do każdego partyjnego, bezpartyjnego pracownika. Chcemy od niego tylko sumiennej, uczciwej pracy i wiary w to, że to, co robimy, to będzie szło, będzie prowadziło ku lepszemu. Też tak pamiętam doskonale to, tę wypowiedź i pamiętam to, że od partyjnych wymagali bardzo dużo. Tam nie mógł ktoś się zapisać do partii, nie było takiego ogólnego dążenia zapiszę się do partii, tylko kto należał do partii, to już miał bardzo poważne włożone obowiązki i musiał się z tych obowiązków wywiązywać. Także pod tym względem to partia była naprawdę czymś takim ponad społeczeństwem, ale dzięki temu, co czyniła, co pomagała, co z siebie dawała. Telefon, godzina przed jedenastą, telefon, to Lenin. Co takiego? No mówi, czy macie tam maszynę, jak oni mówili, czy macie samochód na podwórzu. Jeżeli macie, to przyślijcie mi na Sokolnicką szosę. Co takiego? No bo stoję z szoferem na Sokolnickiej szosie, łobuzy, maszenniki wysadzili mnie z samochodu, no i ja też przeszło dziesięć kilometrów pieszej drogi. No więc samochód był, posłałem go, na drugi dzień powiedzieli, że owszem, odwieźli go do Kremla. No a potem, gdy byłam jakieś kilka dni, czy kilkanaście dni potem, mówię, jak to się stało, Włodzimierzu Iljiczu, że was wysadzili z samochodu? A ona mówi, widzicie, tak jest. Moskwa nieoświetlona, nie mamy, nie stać nas na oświetlenie miasta, ciemno. Więc łobuzeria korzysta, te nieliczne samochody, które mamy, wychwytuje, wysadza pasażerów, przemalowuje je i wysyła tam w głąb Rosji, gdzie jeszcze rewolucja nie dotarła i tam robią interesy, sprzedają za drogie pieniądze. Ja mówię, wyście pozwolili sobie odebrać samochód, no jak to wygląda? No słuchajcie, szofer miał broń, ale zabroniłem mu strzelać, zabroniłem mu używać broni, bo przecież padliby ranni, ofiary przechodzących, bo wtedy dosyć dużo ludzi było. Więc wyszliśmy spokojnie, no a potem przysłaliście samochód, ja pojechałem do Kremla, dojechałem, nic mi się nie stało, ani nikomu, a Dzierżyński znalazł samochód, odesłał mi go do Kremla i nic się nie stało. I pamiętajcie, że zawsze trzeba się dobrze zastanowić przed użyciem siły, przed użyciem broni. Jeżeli chodzi o masy, bo takie było jego ulubione słowo, masy. Jeżeli chodzi o masy, to tak. I ofiary muszą być, ale jeżeli chodzi o jednostki, trzeba tego unikać.
Tak nas Dzień dobry.
Dobry. Proszę, Rafał.
Dziś jest piątek, jest dziewiętnasty dzień czerwca. Dziś jest pogoda, świeci słońce, jest lekki wiatr. Wiatr wieje z północy. W klasie trzeciej nie jest obecna Halinka Jerzewska. W klasie trzeciej są dyżurni Ninka i Alinka. W klasie drugiej są wszyscy obecni. W klasie drugiej są dyżurni Ulka i Mirek. Dzisiaj jest czterdziesta ósma lekcja.
Tak, a czy nie wiecie, dlaczego nie ma Józefskiej dzisiaj w klasie? Klasa trzecia?
Bo Halinka pojechała na pogrzeb do dziadka.
Proszę. Ach, dziadka pogrzeb, tak, tak, umarł jej dziadek, tak?
Tak.
No dobrze. Tak, ostatni dzień lekcji.
Proszę chusteczki, klasa druga i trzecia.
No, proszę chusteczki do góry, jak po zmianie klasy.
W klasie drugiej mają wszyscy chusteczki. W klasie trzeciej mają wszyscy chusteczki.
Będzie jutro dzień u nas w szkole. No, proszę, co to za dzień będzie u nas w szkole? Ty pomyślmy. Tak mało? Nie wiecie? Pojedziemy na wycieczkę, czy na ryby może pojedziemy? Co? Co to będzie? No, proszę. Mirek.
Zakończenie szkoły.
O, właśnie na końcu
Roku.
No, zakończenie jakiego roku?
Roku. Szkolnego.
A no tak. Czyje to obchodziliśmy w naszej szkole urodziny? No, dużo rąk pięknie. A powie mi Mirek, ale głośno mów, bo ja nie słyszę trochę.
Były urodziny Je, Jezierskie. Włodzimierza Lenina.
Włodzimierza Lenina, dobrze, tak. Usiądź. A teraz, czy wiecie, gdzie to mieszkał Włodzimierz Lenin? No, proszę. Ulka, gdzie mieszkał Włodzimierz?
Włodzimierz Lenin mieszkał w po, po, Poroninie.
A, u nas w Polsce Poroninie, masz rację, tak? A gdzie on mieszkał długo bardzo? Jego kraj jak się nazywał? Proszę. Jak, jak się nazywał jego kraj, w którym on się urodził, gdzie mieszkał długo?
Był kraj jego Rosja.
Dobrze, tak, ten kraj nazywał się Rosja, tak, siadajcie. Jeszcze mi powiedzcie, a dlaczego to my wspominamy? Już tak dawno, jak on się urodził, sto lat, a my ciągle go wspominamy, opowiadamy o nim, fotografie jego oglądamy.
Ja.
Dlaczego? No, Ulka?
Bo, bo, bo on zrobił wielką rewolucję październikową.
Dobrze, bo on zrobił wielką rewolucję październikową, tak? Dobrze, usiądź. A teraz proszę mi powiedzieć, a co się zmieniło w życiu ludzi wszystkich po tej rewolucji październikowej? No, proszę, kto wie, rękę do góry podnosi, prawda? No, Mirek znowu wie? Proszę, powiedz mi.
Było dla ludzi wielka radość, że ludzie byli uwolnieni od cara.
Dobrze, bardzo dobrze powiedziałeś, tak? Bo czy car był dobry dla ludzi?
Nie.
Niedobry był, tak? I była wielka radość po rewolucji dla wszystkich ludzi. Dobrze, ładnie mówisz, tak? A proszę mi powiedzieć, a dlaczego Polska się cieszy też? Dlaczego Polska się cieszy?
Pani? Ja.
No, proszę. Dlaczego Polska się cieszy, że była rewolucja, że żył Włodzimierz Lenin? Mówiliście, że nawet u nas mieszkał w Poroninie. No proszę, Mirek.
Bo wszyscy żyją teraz w zgodzie i pracują w zgodzie.
Aha, dobrze, teraz pracują wszyscy w zgodzie. Czy nauka jest pracą dla was? Proszę, Gienia.
Nauka jest pracą.
No tak. A jakie korzyści macie z nauki? Czy tylko wy macie korzyści, czy może jeszcze kto? Ale mi się zgłaszajcie, bez zgłaszania się nie chce takich odpowiedzi. No proszę, czy wy tylko macie korzyści z nauki, czy ktoś jeszcze ma?
Ja.
Proszę, Alinka.
Jeszcze ma Polska.
A Polska nasza ma korzyści. A jakie? Co to wtedy będzie, gdy będą się wszystkie dzieci uczyć, pracować potem dobrze?
Ja. Ja Ja. Ja.
Proszę.
Ja.
Janusz.
Pokój.
O tak, będzie pokój, prawda? A czy wy chcielibyście, żeby był pokój na ziemi, czy wolelibyście może wojnę?
Pani? Pani? Pani?
No, proszę.
Ja.
Proszę, a Jadzia?
Pani? Żeby był pokój.
Chcesz, żeby był pokój. A dlaczego?
Proszę, Andrzej.
Jak jest wojna, to padają bomby, zabijają ludzi, niszczą domy.
Tak. To jest podobne do czego? Pamiętacie, wczoraj tą lekcję mieliśmy. Co to za o jakim nieszczęściu mówiliśmy?
Do pożaru.
No.
Do pożaru.
O pożarze, tak. Wojna to podobna jak pożar. Tylko nawet straż ogniowa nie może ugasić wojny. Gdzie jest taka bitwa? Wielka krzywda dzieciom się dzieje. Proszę, Ulka.
Bitwa się dzieje. Ja. Ja.
No, Hania może powie?
Ja. Bitwa się dzieje w Wietnamie.
W Wietnamie, tak. Kto tam cierpi bardzo?
Ja. Tam cierpią dzieci.
Tak, a kto na nich, kto im krzywdę robi? Kto z nimi Tak, bogaci panowie z Ameryki, prawda, tak?
Ameryka.
Dokuczają im, krzywdę im robią. No i czy chcielibyście, żeby się ta krzywda skończyła dzieciom wietnamskim?
Tak. Tak.
Tak? I gdybyście teraz musieli ułożyć hasło, to jakie byście ułożyli hasło? Proszę, wszyscy się zgłaszają, siadaj. Kto wie, jakie hasło byście ułożyli? No proszę, śmiało, nie krępujcie się. Nawet jak ktoś powie źle, to nie będzie nic złego, ale wszyscy myślą, wszyscy odpowiadają. Ej, wiecie, że ja nie lubię, jak jedna ręka, to tak jakbym jej nie widziała. Nie widzę wtedy. Patrzę tam na palące się żarówki, a nie patrzę na was. No proszę, jakie hasło byście ułożyli? Ej, wszyscy się nie zgłaszają. Ryszard nie wie, jakie hasło. Nie. A Staś w ogóle nie wie. Nawet Gabrysia nie wie. No. Proszę, Ulka. No ale jak się mówi, jak hasło, to jak trzeba mówić?
Pokój. My chcemy pokój.
No, jak wznosimy okrzyki?
My, my chcemy pokój.
Nie chcecie pokoju?
My chcemy, chcemy pokój.
Ach, my chcemy, tak. Więc niech żyje pokój, prawda? No, pod, zawołajcie tak. Niech żyje pokój. No, proszę. A ręce trzeba jak? Do góry. No, proszę. No.
Nie żyje pokój.
Jeszcze.
Nie żyje. Nie żyje.
Strasznie się cieszę, że już jestem w drugiej klasie. To tak, jakbym był już dorosły. Dziękuję Polsce Ludowej, dziękuję panu kierownikowi i mojej mamie. Niech żyje!
Niech żyje, no. Podnieś rączkę do góry. Niech żyje.
Niech żyje!
Tak, niech żyje. Niech żyją. Niech żyją.
Żyje!